Cześć, witajcie na moim kanale. Jestem w Kiku. Chcę Wam pokazać takie getry, które mi się rzuciły. Patrzcie, one są pantery, ale jakie to jest jaskrawa pantera. A jest taka przyjemny jest ten materiał. To jest taki <laughs> lajkra, ale mięciutka. Jestem ciekawa ceny. I cena to 12 zł. Coś takiego, słuchajcie, żywego na lato, na wiosnę. Tutaj mamy jeszcze takie. I chcę Wam pokazać getry, które ja Wam polecam i które mam. One są z bawełny, z małą domieszką lajkry. 7/8. Fajnie wyglądają do tunik. Zakończone są z taką koronką. Jestem ciekawa, w jakiej cenie są teraz, bo ja je kupowałam w tamtym roku i 2 lata temu. I cena 15 zł, więc jest to bardzo dobra cena. Jak za fajne getry, dobrze odszyte, nic się z nim nie dzieje kompletnie i tak fajnie wykończone. I one nie są do kosty, tylko 7/8. Zajebiście się prezentują do wszystkich tunik. Ale jak chcecie, możecie sobie kupić coś krótszego, takie a la kolarki. I one wtedy kosztują 10 zł i jest bardzo duża rozmiarówka tego, więc każdy sobie coś znajdzie dla siebie. I tak Wam jeszcze pokażę. O. Kochani, zachęcam do polubienia mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Subskrybujcie, lajkujcie, ponieważ to pokazuje mi, czy no podoba mi się to, co robię. Zostawcie jakiś komentarz, a jak nie macie czasu, uśmiech, serduszko. Chcę Wam pokazać teraz, widzicie, rozmiarówka XXL. Są duże rozmiary. I są na przykład takie bluzki a la tuniki ciekawe, granatowa. Tutaj tak fajnie zrobione, z taką koronką. O. I cena 45 zł, taki granat. Jest to taka wiskoza. I jeszcze jest coś takiego. Widzicie, duże rozmiary. Takie, oj, jedną ręką mi jest trudno, powiem Wam. Może sobie poradzę. Zaraz, czekajcie. W takim turkusowym kolorze jeszcze jest to. Tylko teraz jest źle zawieszone, ale to jest to samo, co było granatowe. Tylko trochę zmodyfikowane.
I patrzcie, jakie fajne sukienki. Zacznijmy od tej czarnej. Ona jest sztuczna, ale wiecie co, tak na plaży, czy na jakieś takie przejście może być. To jest taka z wiskoza. I cena 40 zł. I jest tak, taka czarna. Mamy taką w błękicie. Mamy w takim ładnym różu. Ramionczka są do regulacji. I to jest, słuchajcie, taka ala bluzka sukienka, bo dla jednej osoby może być to sukienka, a dla drugiej taka bluzka tunika, więc widzicie, mini sukienka albo taka bluzka ala tunika, według mnie. I kochani, idę dalej. Bo jeszcze chcę Wam pokazać z dużych rozmiarów takie kremowe spodnie. Prosicie mi też o duże rozmiary, więc pokazuję. I 35 zł. I to jest taka bawełna z domieszką. Kremowy, bardzo fajny. I idę dalej zobaczyć, bo widzę sweterki dzianinowe. I taki cieniutki, zwiewny sweterek, który może być na takie getry właśnie i na podkoszulek. I zobaczymy, jaka cena w takim moim kolorze, taki delikatny popiel, przeceniony już na 15 zł. To jest taka miła w dotyku lajkra zwiewna, bardzo dobra cena. Widzę, że jest też granatowy. Zaraz Wam pokażę. Jest też granatowy. I co to mamy takie zielone w takie pasy ala srebrne. Taka tunika za 20 zł. Też ciekawa Wam powiem. Taka mgiełka. Ale to jest już takie bardziej sztuczne, Wam powiem. O. I jeszcze zobaczę. Taki morelowy sweter za 20 zł, ala nietoperz. Mamy. Też fajny. Bardzo miły w dotyku. Może on jest sztuczny, ale powiem Wam, że bardzo miły w dotyku, ładny kolor i fajny krój. Teraz nietoperze wracają do łask. I mamy białe spodnie, skiny, które zawsze będą modne i cena 45 zł. I one są z bawełny. Fajnie odszyte. I czy to jest kik, czy sieciówka jakaś inna, to jest bez różnicy. Odszycie jest bardzo akurat fajne. I fajna cena.
Podobają mi się też te spodnie, które Wam pokazywałam. Jeszcze raz Wam pokażę. Też duże rozmiary są. One z tyłu są do połowy na gumce. Z przodu są zrobione w sposób bardzo elegancki, bo tak, tutaj z takim paskiem. Tu mają kieszenie, są lekko rozszerzane. Bardzo mi się ten print podoba. Mam podobne spodnie. I jeszcze cenę. I cena 45 zł. Ale bardzo ładne są. Do tego czarny jakiś top, złoty łańcuch, baleriny. Ładna jest kolorystyka, patrzcie, zieleń, żółć i czerwień. Bardzo to ładnie wygląda i można sobie dobierać do tego biżuterię właśnie w takich kolorach. Albo u góry na przykład żółty podkoszulek, czerwony. To już wiecie, albo taka zieleń, no wszystko do tego pasuje. Bardzo one są ładne. No i tak, kochani, obejdziemy jeszcze tutaj, bo jeszcze widzę coś, jakąś taką bluzę zieloną militarną. Taką rozpięte, takie coś, takie ale narzutka. Taka narzutka. I ona jest za 40 zł. I widzę coś czerwonego. Ciekawego. Też taką narzutkę. O. I ona jest za 40 zł, taka narzutka. Bardzo fajna. O. I coś w pasy widzę. Podkoszulek w pasy. I cena 34 zł. W taki dłuższy, taka lajkra i w takiej stowróżu. Też bardzo fajny, na przykład do tych geter z koronką. Tu takie rozcięcia ma, że ten duży rozmiar może być traktowany jako tunika na przykład też. O, idę dalej, bo jeszcze coś zobaczyłam ciekawego i zwiewnego. I patrzcie, jaka fajna bluzka. Taka mgiełka. Może być na strój, może być do białych spodni, do białych shortów. Super. Piękna jest ona we flamingi. Ach, spadła mi, słuchajcie. Znaczy jest na wieszaku, ale była tak zahaczona, że nie widać. Muszę wziąć drugą, bo jedną ręką sobie nie poradzę. O! I cena 45 zł, ale piękna jest. Kochani, jeżeli ten film Wam się podoba, to wiecie co robić, subskrybujcie. No i będzie mi bardzo miło, kochani, bo to będzie oznaka, że lubicie moje filmy. I do następnego. Cześć!